Chciałbym opowiedzieć o wynikach naszego przyglądania się i dłubania w tym, jak działają zaszyfrowane pliki ZIP. Wspólna praca z Natalią tutaj. Ok, więc takie pierwsze pytanie. Kto kiedyś zaszyfrował coś ZIP-em i wysłał ten zaszyfrowany plik? Okej, dobra. A kto to zrobił tylko po to, żeby Exchange'a oszukać? <laughs> No ale zdarza się i szczerze mówiąc, ta cała historia zaczęła się właśnie od tego, że gdzieś do kogoś miałem wysłać jakieś dokumenty. To nie było specjalnie wrażliwe, ale pomyślałem, dobra, co tam ktoś ma czytać, zaszyfruję. Wysłałem, no i potem zacząłem się zastanawiać, no dobra, no ale w sumie ciekawe, jak to właściwie działa w środku. Prawda, no reklamówka ładna, jest napisane AES 128 i w ogóle, no ale to z reklamami różnie bywa, więc zacząłem trochę na to patrzeć i potem właśnie z Natalią zaczęliśmy dłubać w tym troszkę głębiej. Zacząłem oczywiście od specyfikacji, najłatwiejsze źródło, więc kiedyś tam do poduszki. Ciekawostka jest to, że są tak naprawdę dwa formaty specyfikujące szyfrowanie, czy sposób szyfrowania w plikach ZIP. Nazywa się to AE1 i AE2. I teraz kilka cytatów z oryginalnej specyfikacji. Jeśli popatrzymy na to, to te stare, stare wersje WinZipa, tam jeszcze 9 i 10, prawda, szyfrują AES-em i nie przechowują kodu CRC, natomiast jeśli chodzi o tam jakąś nowszą, kiedyś wersję WinZipa 11, używa taki format AE1, który przechowuje kod CRC dla większości plików. No i to dla większości plików było dość ciekawe dla mnie, bo właściwie dlaczego dla większości? Kilka paragrafów niżej też było wyjaśnienie, że jest to po to, aby zapewnić jakiś dodatkowy sposób sprawdzenia integralności, który jakby zabezpiecza przed występowaniem błędów w szyfrowaniu czy w kompresji. Więc to wydało się trochę dziwne, no bo okej, no jak często nam failuje algorytm, który, prawda, coś szyfruje czy tam coś kompresuje? No raczej rzadko, tym bardziej, że mamy do czynienia z zupełnie software'owym rozwiązaniem. A najciekawszy był właśnie ten fragment.
który powiedział, że ponieważ dla niektórych małych plików suma kontrolna CRC może być użyta do odzyskania tej zawartości pliku, niezależnie od użytej metody szyfrowania, WinZip 11 używa tego formatu, który nie składuje, nie przechowuje kodu CRC dla plików mniejszych niż 20 bajtów. No i oczywiście dusza matematyka zapytała, czym się różni 20 od innych liczb naturalnych, że to może być akurat poniżej 20, a powyżej 20 już nie. No i zaczęliśmy dłubać. Więc kilka słów na temat tego, jak wyglądają pliki ZIP. To jest tak naprawdę taka sekwencja dla każdego pliku. Powtarza się nagłówek lokalny pliku, zawartość pliku i tak dla wszystkich spakowanych plików. I na końcu jest taki katalog główny, który po części powtarza rzeczy, które znajdują się w tych nagłówkach lokalnych, a po części zawiera jeszcze dodatkowe informacje, w szczególności offsety, gdzie zaczynają się poszczególne pliki. I teraz jeśli popatrzymy na ten pojedynczy, tylko jakby strukturę przechowującą pojedynczy plik, to mamy właśnie ten nagłówek lokalny pliku, zawierający tam kilka informacji typu tag, jakieś tam długości, jakiś tam sposób kompresji użyty i również sumę kontrolną CRC32 rzeczywiście tego pliku przed kompresją i szyfrowaniem, czyli tego wyjściowego pliku, od którego zaczynamy proces. Potem w przypadku normalnego pliku tutaj mamy po prostu spakowany plik, natomiast w przypadku szyfrowania mamy pakowanie i potem ten plik jest szyfrowany. Specyfikacja tego, jak jest to zrobione, jest jawna i można sobie przeczytać. Jak się okazuje, kod napisał Brian Gladman, więc to generalnie dość znane nazwisko. Jest to zrobione w miarę sensownie. Tutaj mamy początkowe dane, które zawiera, jest to taki nagłówek szyfrowania, który zawiera losową jakąś tam sól. Tam jest też przechowywana taka wartość, która służy do sprawdzenia, czy hasło się zgadza. To jest jakby na bazie hasła i właśnie tej soli wyprowadzane są klucze służące do szyfrowania AES-em w trybie counter mode i klucze służące do uwierzytelnienia, czyli obliczenia tego taga uwierzytelniającego HMAC SHA. Więc tutaj password-based key derivation, generalnie wszystko wydaje się w porządku, nie widać jakichś specjalnych słabości. Tak naprawdę właściwie tylko jedną Drobną rzeczą, do której można by się przyczepić, jest to, że właśnie w algorytmie wyprowadzania klucza używany jest SHA-1, czyli tak naprawdę jakby maksymalna wartość entropii, którą możemy uzyskać, to jest 160 bitów, bo to jest wewnętrzny rozmiar rejestrów SHA, więc nawet jeśli chcemy użyć 256-bitowego klucza AES, to w sumie to nie ma sensu. Więc to tak naprawdę jedyna drobna obserwacja. No i zostaje nam tylko ten jeden kod CRC oryginalnego pliku, który jakby ciągle nam się wydawało, że no to jest dziwne, tak? W szczególności, ponieważ mamy tutaj tag uwierzytelniający, który zrobiony jest tak poprawnie, jak należy to robić według prawideł sztuki, czyli używając HMAC SHA. Tym bardziej ten kod wydawał się no jakby trochę nie na miejscu. Okej, no dobra, to może najpierw zanim pokażę, co ewentualnie z tym kodem można zrobić, kilka słów wstępu, jak właściwie działają kody CRC. Okej, w trzech prostych krokach. Jak mamy sobie jakiś strumień danych, no to te dane to są bity. Te bity możemy sobie wyobrazić, że bity są współczynnikami jakiegoś tam wielomianu. Czyli mamy jakieś bity danych i teraz te bity danych używamy jako współczynniki jakiegoś tam wielomianu, wielomian nad ciałem binarnym. Co robimy? Bierzemy sobie drugi wielomian, czyli ten wielomian redukcyjny i przeprowadzamy taką zwyczajną redukcję modulo tych dwóch wielomianów. To jest zupełnie analogiczne do robienia tego, tak jak robimy dzielenie z resztą, jeśli chodzi o liczby naturalne, no to tutaj robimy dokładnie to samo, to znaczy dzielenie z resztą, tylko na wielomianach, nad tym ciałem dwójkowym. Otrzymujemy jakiś tam wielomian. No i teraz te współczynniki tego wielomianu są naszą sumą kontrolną wyliczoną w ten sposób. Ja tutaj dałem jeszcze gwiazdki, bo to jest tak jakby, tam są jeszcze szczegóły techniczne. Szczegóły techniczne, które jakby powodują to, że ten kod CRC jest bardziej użyteczny. Na przykład gdybyśmy mieli tutaj same zera, no to oczywiście mamy wielomian zerowy i teraz niezależnie od tego, jaki mamy wielomian redukcyjny, ten wynik będzie zawsze samymi zerami, więc tego byśmy nie chcieli, niezależnie od długości tych danych. Dlatego tam robi się kilka jeszcze dodatkowych kroków typu doklejenie jakby danych startowych, tam robi się jeszcze tutaj pewien XOR z stałą, którą tam w zależności od tego, jaki standard używamy, jest inna, ale jakby zasada działania jest dokładnie taka.
Ok, to teraz co tak naprawdę to znaczy, że obliczamy kod CRC? Chcielibyśmy jakby zrozumieć troszkę właściwości tej funkcji, żeby zobaczyć, ok, co możemy powiedzieć o danych, jeśli znamy kod CRC. Więc dwie bardzo proste obserwacje. Jeśli liczymy coś modulo jakaś wartość, w szczególności modulo ten nasz wielomian redukcyjny, to tak naprawdę ten nasz wielomian redukcyjny przystaje do zera, czyli staje się jakby zerem. No i nad ciałem charakterystyki 2, jak dodamy sobie dwie rzeczy takie same, to otrzymujemy 0. To tak naprawdę znaczy, że jak popatrzymy sobie na wielomian redukcyjny, który ma jakiś tam stopień u, to ten czynnik najwyższego rzędu możemy sobie przenieść na drugą stronę i tak naprawdę to znaczy, że x do u jest równe tej reszcie, bo całość jest równa zeru, tak? I to tak naprawdę znaczy, że w tej chwili, jeśli mamy jakieś tam dowolne dane, to ten czynnik najwyższego stopnia możemy sobie zredukować za pomocą właśnie tej relacji i w ten sposób otrzymujemy coś, co jest już niższego stopnia. I iteracyjnie możemy sobie w ten procesować dowolne wejściowe dane tego typu za pomocą kolejnego obniżania stopnia i redukcji. Dla przykładu załóżmy, że mamy jakiś tam wielomian danych, tak? Czyli nasze dane wejściowe to byłyby powiedzmy 1, 1, 1, 1, 1, 1. No i nasz wielomian redukcyjny to jest x do piątej plus x plus 1. To tak naprawdę jest 0, więc możemy sobie to coś dodać do tego wielomianu danych. Tu nam się kasuje czynnik x do piątej i dostajemy jakieś tam nowe dane. I teraz do czego zmierzam tak naprawdę? Zmierzam do tego, żeby powiedzieć, że kody CRC są tak naprawdę funkcją liniową. Dlaczego tak jest? Jak się popatrzy na to, to co robimy w momencie redukcji? W momencie redukcji, jeśli ten x, czy współczynnik przy tym x do piątej jest jedynką, czyli ten bit danych tutaj był jedynką, ok, no to musimy dodać tą wartość, czyli tą wartość 1, czyli tak naprawdę sksorować, tak? Mówię dodać, no ale sksorować. Do tych miejsc, w których mamy niezerowe współczynniki w wielomianie redukcyjnym. Jeśli tu mamy 0, no to oczywiście nic nie robimy i to nic nie robienie też można przedstawić jako dodanie tego zera w te same miejsca. Czyli niezależnie od wartości tego tutaj, za każdym razem tą wartość dodajemy do tych miejsc, które wskazują nam niezerowe czynniki wielomianu redukcyjnego. Jeśli za każdym razem robimy tylko dodawanie, no to znaczy, że otrzymujemy funkcję liniową, bo nie mamy żadnego mnożenia, nie mamy żadnego enda, tak? I faktycznie tak jest. Można sobie nawet w jakimś tam programie, powiedzmy, symbolicznych obliczeń znaleźć wzór, który wiąże dane wejściowe z danymi wyjściowymi. No i przykładowo, jeśli mamy powiedzmy 32 bity wejściowe, a tutaj jest kod CRC, no to mamy takie bardzo ładne kombinacje, no afiniczne, bo tutaj są jeszcze jedynki, więc wszystko jest funkcją liniową. I to jest bardzo dobra wiadomość, bo bardzo lubimy funkcje liniowe z tego powodu, że obliczania używające funkcji liniowych są dla nas wygodne, prawda? Jeśli mamy jakieś tam dane tutaj, mamy jakąś tam funkcję na wyjściu, to w prosty sposób możemy sobie jakby wyrazić cały sposób obliczeń jako macierz plus ewentualnie jakiś tam wektor. Jeśli jesteśmy w stanie obserwować, co się dzieje, czyli tutaj mamy dane, które możemy zmieniać, a tutaj mamy wyniki CRC, no to w prosty sposób tutaj podając po kolei jedynki możemy sobie szybko obliczyć tą macierz, bo będziemy dostawali kolejne kolumny, więc bazę szybko sobie stworzymy i generalnie jest to bardzo eleganckie i bardzo proste tak naprawdę, podstawowa algebra liniowa. Dobra, czyli tak naprawdę w tym momencie okazało się, że mamy do czynienia z czymś bardzo prostym i eleganckim w opisie. No i pytanie, czy coś z tym możemy zrobić? Ok, więc kilka takich scenariuszy, które można wymyśleć i które tak jakby pozwalają na to, żeby patrząc przez tą dziurkę od klucza, którą jest ten kod CRC oryginalnego pliku, być w stanie dowiedzieć się czegoś na temat danych zawartych w samym zaszyfrowanym pliku. Czyli w tym momencie jakby wychodząc od tego, prawda, cytatu, że dla małych danych jesteśmy w stanie odzyskać plik, patrzymy na to, no dobrze, a co będzie, jeśli dane są duże? Czy ciągle jesteśmy w stanie coś z tym zrobić? Ok, więc pierwszy scenariusz dotyczy ekstrakcji pewnej ilości danych z większości znanego pliku. Tak, żeby powiedzmy, no nie wiem, zarysować jakoś scenariusz, załóżmy, że mamy jakieś tam pliki konfiguracyjne, generalnie wiemy, jak one wyglądają, być może mamy nawet jakieś tam kompletne pliki konfiguracyjne z jakiejś tam konfiguracji deweloperskiej, no i konfiguracja produkcyjna zapewne różni się tylko tymi na przykład hasłami, prawda?
Gdzieś tam dorwaliśmy w nasze ręce jakiś backup zrobiony za pomocą zaszyfrowanego zipa. Wiemy, że format tych plików jest taki, no i tak naprawdę nie znamy tylko tego hasła. Czy jesteśmy w stanie coś z tym zrobić? No i okazuje się, że ponieważ znowu nasza liniowość nam tutaj pomaga, mamy tak naprawdę 32 równania liniowe, które możemy próbować rozwiązywać. Ciekawostką kodów właśnie CRC jest to, że one są specjalnie tak zaprojektowane, żeby wykrywać przekłamania czy zmiany wartości w różnych bitach. Dlatego mają fajne właściwości, jeśli te dane nieznane, które są w pliku rozproszone, one ciągle tak jakby w wielu przypadkach jest te równania liniowe obejmują te nieznane bity i ciągle możemy próbować coś zrobić. Więc nie ma tak, że powiedzmy możemy odzyskać tylko ostatnie 20 bitów, czy tam któreś konkretnie 30 bitów, tylko często jest tak, że niezależnie od tego, gdzie są te bity, ciągle otrzymujemy równania, które zawierają te nieznane bity i możemy próbować je rozwiązywać. Jeśli jesteśmy, no, mamy trochę szczęścia, to ta macierz, którą otrzymamy, będzie miała pełny rząd, możemy ją szybko odwrócić i dostajemy unikalne rozwiązanie, ale nawet jeśli nie mamy szczęścia i powiedzmy ten układ jest trochę niedodefiniowany, to tak przynajmniej z moich eksperymentów, któreśmy robili, wynika, że to tracimy kilka bitów, czyli tak naprawdę otrzymujemy jakiś tam niewielki zestaw możliwych rozwiązań, które trzeba będzie sprawdzić. <clears throat> No dobra, no ale jest pytanie, no super, 32 bity, no tak, no w sumie można by zgadywać, tak? No prawda, tak? To znaczy tutaj jakby zaletą jest to, że nie musimy tego zgadywać, tylko możemy sobie wyliczyć, ale to też nam się przydaje w momencie, kiedy sekret jest dłuższy i ma więcej niż te 32 nieznane bity. Dlaczego jest to przydatne? Dlatego, że te równania, któreśmy jakby wyprowadzili, czy możemy łatwo wyprowadzić, tak naprawdę są relacjami pomiędzy bitami znanymi i nieznanymi i dają nam w pewien sposób łatwą możliwość weryfikacji, czy równanie zachodzi, czy nie. Więc teraz możemy coś zgadywać sobie, sprawdzać, podstawiać do równania i sprawdzać, w szczególności, prawda, jeśli mamy prawie całkiem znany plik i tam tylko jakiś fragment, którego nie znamy, możemy sobie ten fragment uzupełniać różnymi wartościami i sprawdzać, czy ta suma kontrolna, którą sobie wyliczymy na tym pliku, pasuje do tej sumy kontrolnej, którą wyekstrahowaliśmy z tego zaszyfrowanego zipa, gdzie suma nie była zaszyfrowana. Więc to nam daje jakby ten czynnik, czy czynnik 2 do 32 Przy dobrych wiatrach, przy powiedzmy akurat relacjach liniowych, które są tam zależne, trochę mniej. I o ten czynnik jakby obniżamy naszą potrzebę zgadywania. Załóżmy, że mamy hasło i to hasło ma jakąś tam długość. Jeśli to hasło ma mniej niż, czy ilość entropii w tym haśle to jest około 32 bitów, no to mamy sporą szansę na to, że trafimy na to unikalne hasło, po prostu to wyliczając. Jeśli to jest hasło dłuższe, no to oczywiście możemy sobie spokojnie odsiać te, próbując różne hasła i sprawdzając, czy któreś z tych haseł spełnia te liniowe relacje, które wymusza na nich kod CRC. To jest jakby jedna możliwość. <clears throat> Drugi scenariusz, na któryśmy wpadli, szukając jakby potencjalnych no, sposobów przekonania chyba producenta do tego, że to nie jest najlepszy pomysł, jest taki. Najpierw powiem o pewnej właściwości kodów, która nam się za chwilę przyda. Jak się popatrzy na obliczanie kodów CRC, to nie jest trudno, w szczególności jak się popatrzy na kod źródłowy już implementacji, to nie jest trudno zauważyć, że kody CRC mają własność inkrementalności w tym sensie, że jeśli mamy jakiś tam kawałek danych i do niego doklejony drugi kawałek danych, skądinąd znamy kod CRC tej pierwszej części, to potem kod CRC tej jakby złączenia tych dwóch kawałków danych D i H możemy obliczyć, wcale nie patrząc już na tą zawartość pliku, czy zawartość tych danych D, a jedynie na podstawie tej poprzedniej wartości CRC, no i tego nowego kawałka danych, któryśmy otrzymali. To jest jakby łatwa obserwacja, ale daje nam to dość ciekawe możliwości, bo jakby zawęża nam ilość, czy powiedzmy zmniejsza ilość równań, no, o których musimy myśleć w momencie, kiedy mamy właśnie taką sytuację, że mamy jakiś stary kod CRC, mamy nowy kod CRC obliczony na podstawie większej ilości danych i chcielibyśmy coś się dowiedzieć na temat tego kawałka danych. Dlaczego to jest ciekawe? Wyobraźmy sobie taki scenariusz, że załóżmy ktoś sobie przechowuje jakieś cenne dla niego, no nie wiem, niewielkie liczby, na przykład numery telefonów, tak? Numery telefonów do no na przykład nowego ulubionego mechanika samochodowego, prawda? To jest cenna informacja, dobry mechanik jest w cenie, więc zdecydowanie warto szyfrować tego typu dane. No i nasz bohater szyfruje sobie te dane numerów telefonów. No i oczywiście, ponieważ backupy to podstawa, więc ten plik po zaszyfrowaniu wędruje sobie na jakiś tam backup gdzieś tam w chmurze.
Ok. Od znajomego nasz bohater dostał nowy numer telefonu do jeszcze lepszego mechanika. No oczywiście skrupulatnie dopisuje go do swojej listy. Lista jest szyfrowana. No, Cloud Backup robi swoje. Na moim laptopie korporacja dba o to, żeby dane nie ginęły, więc to się dzieje nawet automatycznie. Pojawia się zielona ikonka, zostało zsynchronizowane z chmurą, tak? No i tak dalej. No i teraz pytanie, ok, jak się to ma do tego, że kody CRC dla tych wszystkich wersji plików są tak naprawdę dostępne dla każdego, w szczególności dla tego kogoś, kto tutaj w tej chmurze siedzi. Zauważmy, że mamy jakąś tam wersję kodu CRC dla tej pierwszej, krótszej wersji pliku. Mamy jakąś tam wersję kodu CRC dla tej wersji pliku z doklejoną niewielką ilością danych. I tutaj przydaje się ta właściwość, o której mówiłem na poprzednim slajdzie. Mianowicie tak naprawdę ten nowy kod CRC jest jakąś tam liniową funkcją tego poprzedniego kodu CRC, który został obliczony dla tej poprzedniej zawartości pliku i tego niewielkiego przyrostu danych delta, który może być tam właśnie niezbyt długą daną. To samo jest oczywiście tutaj. I teraz jeśli tylko te dane są wystarczająco niewielkie, to oczywiście jesteśmy w stanie w prosty sposób odwrócić sobie to przekształcenie i na podstawie starego kodu CRC i nowego kodu CRC z dużą szansą odzyskać po prostu ten doklejony kawałek danych. Znowu, jesteśmy ograniczeni długością kodu CRC, więc gdyby kod CRC nie był 32, tylko 64, no to byłoby jeszcze fajniej, ale potencjalnie jesteśmy w stanie odzyskiwać mniej więcej około 32, około 30 bitów doklejonych za każdym razem. To jest bardzo specyficzny scenariusz, ale na przykład jeśli ktoś przechowuje sobie numery PIN, czy przechowuje sobie właśnie jakieś tam numery telefonów, które tak no mniej więcej 9 cyfr, tak, razy 3 i 3 bita, to mniej więcej mieści się jeszcze w tych granicach. Do tego podejścia oczywiście aplikuje się jak najbardziej też ta obserwacja poprzednia, to znaczy się mówimy o nieznanych wartościach, które doklejamy. Jeśli doklejamy wartości, które generalnie są dla nas znane, bo na przykład to jest jakiś, nie wiem, plik XML, którego format i strukturę znamy, to tego może być więcej. Ważne, żeby tych nieznanych danych było mniej więcej tyle, ile wynosi długość kodu CRC.
No i trzecia rzecz to jest w sumie bardzo banalna obserwacja. Tak naprawdę, ponieważ te wartości CRC są obliczane na podstawie niezaszyfrowanych danych i tutaj nie mam na to matematycznego dowodu, ale myślę, że nawet prosty eksperyment pokazuje, że one są z grubsza jednostajnie rozłożone. To prawdopodobieństwo tego, że dwie zupełnie losowe i niezwiązane ze sobą jakieś kawałki danych dadzą nam dokładnie ten sam kod CRC, no jest niewielkie. Tak? Co to tak naprawdę znaczy? To znaczy, że w momencie, kiedy ktoś przesyła zaszyfrowany plik ZIP zawierający jakieś tam dane, my z dość dużym prawdopodobieństwem możemy skorelować te dane z innymi danymi, któreśmy już wcześniej widzieli, obserwując na przykład ruch w sieci. Tak naprawdę to znaczy, że mamy jakby dość dobry sposób znakowania danych, które przepływają w tych zaszyfrowanych plikach ZIP. Nie musimy wiedzieć, co jest w środku, wiemy, że to są te same dane. Pytanie, prawda? To być może jest dobre narzędzie do jakiegoś no, namierzania kogoś, kto dystrybuuje nielegalne treści. Przy niewielkiej szansie pomyłki myślę, że to już jest wartościowa informacja. Ok. Jak to naprawić? Fix jest trywialny w sensie technicznym. Tak naprawdę wystarczy po prostu nie zapisywać wartości tego kodu CRC, jeśli szyfrujemy pliki. W kontekście jakby specyfikacyjno-normatywnym być może jest to trochę trudniejsze, bo ja tam gdzieś dotarłem do jakiejś specyfikacji InfoZipa, która chyba jest taką jakby normatywną specyfikacją i tam jest napisane, że plik zip musi, tak, czyli klasyczne wyrażenie must, musi zawierać kod CRC. No i teraz zaczyna być jakby pytanie pewnie, no dobra, to w takim razie czy powinniśmy odbiegać od tego standardu, czy nie? No moim zdaniem tylko to się powinno zerować i generalnie tak to było zrobione w tej pierwszej wersji specyfikacji AE1. Dlaczego ktoś to zmienił na tą wersję, przywracając kody? Nie wiem, to jest ciekawe pytanie. Zgłosiliśmy to do WinZipa, który, jak się okazuje, jest teraz częścią Corela. Dostaliśmy potwierdzenie, że tak, faktycznie to jest coś, co faktycznie jest dla nas no, znaczące. Dostaliśmy informację, że w najnowszej wersji WinZipa, czyli ta, która wyszła gdzieś tam 2 tygodnie temu, WinZip wersji 22, zostało to no, do pewnego stopnia naprawione. Z tego, co dostałem informację, tak naprawdę została dodana opcja i gdzieś tam w rejestrze też jest możliwość przełączania tego pomiędzy wersjami AE1, czyli ta, którą nie zawiera kodu CRC, no i AE2, która ciągle ma ten kod CRC. No nie wiem, ja tak trochę mam mieszane uczucia co do tego, no ale na razie tak to wygląda. Dobra, więc podsumowując, to chyba był taki dobry przykład tego, że całkiem fajnie jest, nawet mając dobrą specyfikację i dobry jakby algorytm szyfrujący, przegapić coś i nagle się okazuje, że z tego czegoś coś tam można wydłubać. Fajnie dla mnie jako osoby, która lubi się bawić takie rzeczy. Druga rzecz, która jest chyba ważna i warto zapamiętać, bo to jest bardzo przydatne, jest to właśnie, że kody CRC są liniowe i możemy bardzo elegancko sobie za ich pomocą różne rzeczy robić, więc jak na poprzedniej prezentacjiśmy słyszeli, że coś tam miało tag uwierzytelniający, który był sumą CRC, to nawet gdybyśmy dołożyli tam klucze, to i tak nam nie pomoże, tak? Więc na to trzeba uważać. No i oczywiście zawsze lubimy liniowość, bo to pomaga w kryptoanalizie. Rzecz, którejśmy nie próbowali, a być może pozwoliłaby to przekroczyć tą barierę 32 bitów możliwych do odzyskania, jest wykorzystanie specyfiki kompresji i danych, które też są niezaszyfrowane, o tym, ile ma plik przed i po kompresji. W momencie, kiedy mamy na przykład jakieś dane bardzo powtarzalne, wtedy ta różnica przed i po kompresji będzie znacząca i to być może może nam dać jakby trochę więcej swobody w odzyskiwaniu, więcej niż by to wynikało tylko z możliwości algebry liniowej. I to wszystko. Dziękuję bardzo.